Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji trzeciego tomu serii Zamek Zwierzęcy. W poprzednich tomach widzieliśmy, jak bunt przeciwko tyranowi bykowi Silvio niezbyt dobrze skończył się dla gęsi Marguerite. Wydarzenie to mocno zszokowało mieszkańców zamku, ale nie złamało ich oporu. Na nowego przywódcę ruchu oporu została mimowolnie mianowana biała kotka Miss B. Ma ona inny pomysł na to, jak poprawić los swoich podopiecznych. Walka, którą będą toczyć teraz zwierzęta, będzie mieć charakter psychologiczny. Cierpliwość i pokora jest bowiem kluczem do zwycięstwa. Trzeba bowiem znosić upokorzenia i brutalność, aby wyczekać najlepszego momentu do obalenia króla. Po raz trzeci scenarzysta serwuje tu czytelnikowi niezwykle angażujące i oddziałujące na czytelnika treści, w których nie brakuje mocnych emocji. Xavier Dorison kontrastuje brutalność reżimu Silvo i siłę dobroci reprezentowaną przez Miss B. Kotka zdaje sobie jednak sprawę z tego, że bierny opór może z czasem obrócić się przeciw niej. Zaprezentowane tu wydarzenia z licznymi zwrotami akcji doskonale prezentują, że brutalna rewolucja prowadzi nie tylko do przemocy, ale również do niebezpiecznego systemu, z którym się walczyło. Każda strona czy kadr ma tu więc jakieś głębsze znaczenie. To, co obserwujemy na kolejnych planszach, jest także ciekawym odzwierciedleniem otaczających nas rzeczywistości, gdzie coraz częściej dochodzi do nieposłuszeństwa obywatelskiego. Obok tego wszystkiego scenarzysta konsekwentnie rozwija także złożone obrazy bohaterów. W tomie trzecim mamy między innymi okazję zobaczyć pewien epizod z młodości Silvio. Pozwala to w małym stopniu trochę inaczej spojrzeć na jego obecne zachowanie. Adekwatny poziom do scenariusza prezentuje tu także oprawa graficzna. Felix Delep w rewelacyjny sposób ilustruje tu historię o zwierzętach i ich różnorakich skrajnych emocjach, mocno oddziaływując na czytelnika. Każdy kadr to małe dzieło sztuki, pełne najróżniejszych detali.